Niedziela, dziewiątego lipca, analiza weekendowa. A rozpoczynamy od indeksu giełdowego WIG dwadzieścia. Ten tydzień zakończył się utworzeniem takiej czarnej szpulki z nieco większym dolnym cieniem. E, to wszystko dzieje się na razie w ramach korekty w takiej, no, jeśli chodzi o wykres średnioterminowy, jakim jest wykres tygodniowy, to w tendencji wzrostowej. No i oczywiście na ten moment o niczym więcej nie możemy mówić, czyli o żadnej próbie zmiany, czy, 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 no, czy w ogóle samej zmianie. No może próba zmiany trendu, ten, tej tendencji jest w postaci objęcia bessy, ale no pamiętajmy, że każda formacja musi zostać potwierdzona i ta jak na ten moment jeszcze nie jest potwierdzona. Patrząc na wykres dzienny indeksu WIG dwadzieścia widzimy, że zejście, jakie miało do tej pory miejsce, miało, było, odbyło się trójką spadkową, która zakończyła się na ten moment oczywiście, zatrzymała się na zakresie overbalansu. W piątek doszło do e, ruchu wzrostowego w górę, który delikatnie naruszył połowę czarnego korpusu, a więc możemy tutaj powoli, znaczy możemy tutaj powiedzieć o powstaniu tak zwanej gwiazdy porannej. Oczywiście znowu, no, każda formacja według mnie wymaga potwierdzenia, więc tutaj jak najbardziej potrzebny jest dalszy wzrost i wybicie maksimum tej formacji, czyli maksimum świecy ze środy. Zagrożeniem dla realizacji tego, tego scenariusza jest fakt, że samo zejście spowodowało wybicie nam ceny z kanału tego tutaj wzrostowego, a piątkowy ruch jest ruchem jak gdyby takim na razie powrotnym, czyli to jest na kolejny argument, który przemawia za tym, że rynek wymaga tutaj, aby uznać, iż jest, yy, mamy do czynienia z korektą, po której powinniśmy iść na nowe szczyty, no powinniśmy tutaj zaczekać na potwierdzenie, które byłoby równocześnie po, po, po jak gdyby powrotnym wejściem do kanału i e, równoczesnym prze-, potwierdzeniem gwiazdy porannej. Jeśli chodzi o rynek szerokiego rynku, no tutaj sytuacja zbliżona, podobna, też mamy taką czarną szpulkę, ale tu już wyraźnie, wyraźnie widoczny jest e, większy, większy dolny cień od tego górnego i od korpusu, a więc nawet można by się było pokusić tutaj o sformułowanie, iż mamy tutaj do czynienia z ewentualnie takim elementem jak pin bar. To wszystko jest odbiciem również od strefy, silnej strefy teraz wsparcia, która była strefą oporu, została tutaj wybita i mamy jej retest, a więc jak najbardziej w dalszym ciągu mamy tutaj szansę na kontynuację do siedemdziesięciu trzech tysięcy punktów. Patrząc na wykres dzienny indeksu WIG, no to też widzimy, że mamy tutaj przejście trójką. Tu jest o, sytuacja o tyle korzystniejsza niż na indeksie W I G dwadzieścia, że ani nie mamy wybicia z kanału, ani nie mamy wybicia tego tutaj ostatniego dołka, e, więc e, to są wszystko elementy, które jeszcze bardziej jak gdyby wskazują nam na to, że mamy do czynienia z korektą i jest duże prawdopodobieństwo pójścia na nowe szczyty. No i tutaj formacja ta, nazwijmy układ tej gwiazdy porannej, jest jeszcze też lepszy, ponieważ tu wyraźnie, wyraźnie przebity została połowa białego, czarnego korpusu. Zbliżyliśmy się nawet pod tą cenę maksymalną. Ale tak jak mówię, każda formacja zazwyczaj potrzebuje, znaczy zazwyczaj, no, w inwestowaniu potrzebuje potwierdzenia, więc kolejny ruch wzrostowy byłby takim potwierdzeniem do e, ruchu nowego, e, jak gdyby swingu i, i, i tym samym e, pójścia na, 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 na wyższe, na wyższe poziomy. Myślę, że tutaj, tak jak bardzo widzimy, no ten, ten, ten rejon tych siedemdziesięciu trzech tysięcy mógłby być w zasięgu. Oczywiście tutaj znowu widzimy silną strefę oporu, e, cenową strefę oporu widzimy, więc e, to, co zbliżenie się do tej strefy wywołało właśnie reakcję, no i, i nie jest powiedziane, że ta strefa ponownie jak gdyby też nie wywoła znowu jakiejś reakcji podażowej, więc to jest to takie ewentualne zagrożenie, że w przypadku kontynuacji e, dla ruchu, który miałby iść w kierunku górnego ograniczenia kanału, no to tu właśnie mamy na tej strefie ewentualne zagrożenie. Kolejny indeks to M W I G. Na M W I G-u mamy ponownie białą, y, wzrostową świecę, może nieco mniejszą, ale systematycznie zbliżamy się do strefy, którą mamy tutaj gdzieś w tych rejonach. No, można ją, bym powiedział, w dwojaki sposób przedstawić, bo bardziej, znaczy się tak jak tu jest w tej chwili, bądź właśnie w ten sposób. O, już tutaj pokazuję. To wszystko jednak stwarza no, okolice pięć tysięcy sto i myślę, że tutaj no, ten rynek jak najbardziej, jak najbardziej podąża. Patrząc na wykres dzienny indeksu M W I G, no widzimy, że podeszliśmy tutaj pod górne ograniczenie kanału, w jakim się poruszamy i to może jak najbardziej sprawiać nam problem w połączeniu z blisko położoną też strefą oporu, wynikającą tutaj z tych trzech dołków, jak widzimy, i tutaj retestu, a więc jak najbardziej bardzo silna, wyraźna strefa oporu, no to tutaj coś się e, No tu na pewno jest ciężka, ciężka przeprawa czeka byków do ewentualnego pokonania, więc myślę, że tutaj może się zakotłować, tak jak na tym wykresie ta, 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 ta strefa, którą przed chwilą na tygodniowym, którą tutaj pokazałem w rejonach pięć tysięcy sto, no to pamiętajmy też, że tak jak mówię, no tutaj właściwie można spojrzeć o, w ten sposób, tak samo tu też jest ta strefa na rejonie pięciu tysięcy, ta niższa, jeżeli spojrzymy na wykres tygodniowy, mamy tutaj dojście, więc tutaj te, te minima, gdybyśmy po cenach zamknięcia próbowali, ona by mogła być trochę niżej, no ale to, co nam pokazuje ten wykres, że tutaj pięć tysięcy, pięć tysięcy sto jest, jest dość poważnym oporem, no a tutaj z wykresu tygodniowego, tego dziennego, jak najbardziej ta, ta, ta powiedziałbym, przesuwa się ten, ten opór, ważność tego oporu właśnie na tą strefę położoną raczej na pięciu tysięcy, pięciu tysiącach punktów, a nie na pięciu tysiącach stu. Kolejna, kolejny indeks to S W I G. No tutaj mamy cały czas tą konsolidację pod szczytem z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I, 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 no i pytanie, co się wydarzy. No moim zdaniem, tak jak już mówiłem kiedyś, tu jest y, kwestia dotycząca tego, że cały ruch wzrostowy właściwie można przedstawić jako piątkę wzrostową. Y, tutaj ewentualnie ta korekta czwarta, y, pędząca i tutaj taki klin, więc no mimo wszystko atak na ten szczyt, y, tak. Natomiast czy wybicie i dynamiczny dalszy ruch, to już mniej, to już mniej. Patrząc na dzienny, no to też widzimy, że no, mamy tutaj znowu wyższy szczyt i, i jak najbardziej jeszcze w dalszym ciągu, dopóki nie wybijemy tej strefy na dwadzieścia jeden tysięcy, możemy iść do góry. Zwróciłbym tu też uwagę na fakt, że cały czas idziemy tutaj jak gdyby w takim no, kanale wzrostowym i, i tutaj teraz w tej chwili dolne ograniczenie łączy nam się właśnie z tą strefą dwa sto, z tym dołkiem, a więc tu jest ten punkt zapalny dla ewentualnej zmiany y, trendu. No i jeśli teraz chodzi o indeksy y, zachodnie, no to mamy na wykresie indeksu DAX mamy wyraźne wybicie tego kanału cenowego i to jest jakiś taki element negatywny, jednak musimy na to spojrzeć w ten sposób, że mamy tutaj na ten moment tylko trójkę spadkową, dojście do szczytu poprzedniego swingu, a więc do tej strefy tutaj szczytowej, zgodnie z zasadą, że <clears throat> e, Jest to, jest to wskazania, zatrzymanie tu w tym miejscu i teraz zmiana kierunku, no daje jak najbardziej podstawy do tego, aby mimo tego wybicia z kanału dalej patrzeć na nowy szczyt. Ale musi do tego zatrzymania dojść. No świeca ku temu jest w jakiś sposób ciekawa, ponieważ mamy tutaj takie markowanie podaży z tym dość wyraźnym dolnym cieniem. I tak jak wspomniałem, to wszystko jest ograniczone, że ten zakres tego ruchu za, za, zatrzymał się tutaj, zatrzymał się ten spadek, zatrzymał się na poziomie szczytu poprzedniego, przedostatniego swingu wzrostowego. A więc zgodnie z zasadą e, kontynuacji trendu poruszania się w ceny w trendzie, e, której kiedyś uczyłem i o której niejednokrotnie wspominałem, no, są przygotowane warunki do tego, aby cena zawróciła i, i szła ponownie na nowy szczyt. Patrząc na wykres dzienny indeksu DAX, no widzimy, że jest wybicie z tego kanału, jest pokonanie tego mniejszego overbalansu i teraz mamy przebicie strefy tutaj. Jak widzimy na wykresie dziennym jest ta dokładnie już jest wybicie strefy i ten cień, który, który na ten cień popytowy na świecy tygodniowej, który mógłby świadczyć jako, jako no, markowanie podaży w tej świecy, widzimy, że tutaj na wykresie dziennym jest tylko i wyłącznie na razie próbą retestu wybitej tej strefy szczytowej, więc no tutaj można mieć yy, i wydaje się, że również ten spadek jak gdyby no nie jest wykończonym spadkiem, dlatego też zejście jeszcze tutaj w rejon zakresu overbalance jak najbardziej prawdopodobne. No i jeżeli rynek zawróci, no to będziemy walczyć o nowy szczyt. Natomiast jeżeli po zejściu ewentualnym w dół powstanie też tylko korekta i potem rynek zejdzie i wybije jeszcze jeden ruch, zrobi mniejszy swing w dół, wybijając kolejny nowy dołek, no to już będziemy mieli poważne ostrzeżenie tego, że tworzy nam się pierwszy impuls spadkowy, czyli tak zwane odwrócenie tutaj trendu wzrostowego. Ale na ten moment, mimo pokonania tego mniejszego overbalansu i dużego prawdopodobieństwa zejścia, możliwości zejścia na niższy poziom, czyli tutaj do tego niższego poziomu, do tego wyższego, większego overbalansu, dalej jesteśmy tylko i wyłącznie w korekcie w tym trendzie wzrostowym. Zresztą tu z wykresu jednoznacznie widzimy, że tak naprawdę zejście w tym średnim terminie dopiero poniżej czternastu tysięcy pięciuset punktów byłoby złamaniem wybiciem ostatniego potwierdzonego dołka. Co prawda oczywiście wybicie overbalansu jest również, bo jak wiemy, no również i kwestia dotycząca największych korekt i, i wydłużania też jest elementem, który, który służy nam do ewentualnego wychwytywania zmiany trendu. No i na koniec S and P. E, może nie na koniec, bo jeszcze będzie indeks e, dolarowy. Ale na tym S and P, tak patrząc, no naocznie, tak, no tak bym powiedział praktycznie na to, co widzimy, no to widzimy po tym tutaj układzie mamy pierwsza, druga, trzecia i no albo czwarta i piąta, a bardziej skusiłbym się na to, że jakaś czwarta pędząca i jeszcze piąta, no bo tutaj ta strefa mimo wszystko na tym cztery i pół wydaje się być strefą i poziomem, który chciałby być, chciałby być y, przetestowany przez rynek. Patrząc teraz na wykres indeksu S and P w ujęciu dziennym, no też widzimy, że na razie na ten moment mamy tutaj tylko i, wyra-, tylko i wyłącznie korektę, więc jak najbardziej dalszy ruch do góry jest możliwy. Tutaj jakieś pierwsze, pierwsze niepokojące elementy byłyby, powstałyby wówczas, gdyby cena dalej spadała i wybiła nam tutaj ten dołek i zeszła, wybiła również tą strefę tutaj, w tej chwili strefę wsparcia na około cztery tysiące trzysta dziesięć, cztery tysiące trzysta dwadzieścia. No i teraz spójrzmy jeszcze na indeks dolarowy, bo to jest też, myślę, że taki element. No wiemy, że kiedy dolar się osłabia, to bo nigdy, ja zawsze powtarzam, że nigdy nie traktuję jakiejś korelacji za, e, za super ważny element, e, analizy rynku. I mimo że tak się tutaj, że tak powiem, odnosi, że przy tym spadku dolara, wartości dolara, no rynki giełdowe mają powody do, do wzrostu, to nie postawiłbym za dużych pieniędzy nigdy na taką korelację, ale patrząc tym torem, <clears throat> to widzimy, że zakres tego overbalansu, zakres tej korekty, zobaczmy, to jest po prostu ta korekta, zakres tej korekty no wywołał tutaj zatrzymanie, ale rynek zrobił właściwie ruch do góry, zszedł już ponownie na dołek, yy, nawet go delikatnie naruszając. I teraz po yy, to zejście na ten drugi dołek było równocześnie naruszeniem i no takim wybiciem linii trendu, tej wolniejszej linii trendu. Mówię wolniejszej, bo jeżeli zwężymy tutaj wykres szerzej, no to widzimy, że tu mamy tą podstawową linię trendu, taką długoterminową, tu natomiast ta krótszo ter-, z krótszego terminu wybił Wybił, doszedł z powrotem retest tej linii, pin bar i teraz w piątek potwierdzenie, znaczy ten tydzień przyniósł nam potwierdzenie czarną świecą tego pin bara. No to wszystko wskazuje, że mamy po pierwszej piątce spadkowej jakiś układ korekcyjny. Do tego teraz dochodzi pierwsza, druga, no i tutaj jesteśmy moim zdaniem w trzecim. No wydaje mi się, że ten cały czas, ten, ten poziom docelowy, o którym kiedyś mówiłem, że jeżeli tutaj nie zatrzyma nas overbalance, a tu został naruszony, więc tu w tym momencie już było wiadomo, że może być ciężko z tym overbalansem, no to powinniśmy tutaj zgodnie z tym, co widzimy, zejść do okolic co najmniej tutaj tych, tej strefy, a więc do okolic siedemdziesiąt i pół i jak najbardziej tutaj możemy iść, a spójrzmy, że ta linia trendu jest jeszcze niżej. W związku z tym to yy, osłabianie się dolara, nazwijmy, yy, no moim zdaniem jest dalej w grze i teraz jedyne, co by mogło tutaj zmienić, no to natychmiastowa reakcja w tym tygodniu, czyli podniesienie tego indeksu dolarowego i następnie ruch wybijający tutaj maksimum sprzed dwóch tygodni. No bez tego to mówię, no to co pokazuje wykres, to należałoby się sugerować, sugerując się tym, należałoby się zwracać ku dalszemu spadkowi, ku dalszemu osłabianiu dolara. Patrząc na wykres dzienny, no to widzimy, że tutaj również mamy, tak jak powiedziałem, ten zakres tego na razie tutaj jak gdyby podwójnego dołka, ale ten ruch do góry <coughs> jest wyraźnie tylko układem A B C. No i teraz mamy zejście, konsolidacja jako fala druga, silna, dynamiczna przecena, jeśli chodzi o piątek. No i wygląda na to, że mówię, rynek wybije ten dołek. No jeżeli zostanie obroniony, to powiedziałem, to obrona tego dołka i wybicie tutaj tego maksimum, czyli okolic siedemdziesięciu pięciu, to będzie zmiana tej, ten, tej tendencji i szansa na, e, i wtedy patrzymy na umacnianie się dolara, co może e, jak gdyby w negatywny sposób wpłynąć na rynki giełdowe. Natomiast w tej chwili główny kierunek to jest spadek. A skoro już zahaczyłem o indeks dolarowy, to jeszcze tylko pokażę dolar do złotego. No i tutaj widzimy również to zatrzymanie na, na, na zakresie takiego jak tutaj overbalansu nie miało, no nie, nie, nie powiodło się, zostało tutaj naruszone. Próba powrotu drugi raz w zeszłym tygodniu i teraz w tym ostatnim tygodniu widzimy długie górne cienie. No, wydaje się, że ten wykres tygodniowy pokazuje wyraźnie, że powinniśmy zejść do, do tej podstawowej strefy, którą ja uważałem za, za strefę przyciągającą jak magnes, czyli tutaj właśnie do tego poziomu trzy dziewięćdziesiąt pięć A jeżeli spojrzymy, to ta główna linia trendu jest tu jeszcze troszeczkę niżej, a więc to wszystko jest ta przestrzeń, którą może ten rynek wypełnić. Innymi słowy, złoty może się jeszcze umacniać i powinien moim zdaniem się umacniać. No i tu też widzimy, że po układzie impuls mamy korektę nieco mniejszą, aniżeli zakres overbalance, tutaj ten. Mamy jak gdyby idealne dojście, retest strefy, taka wewnętrzna strefa, tu zobaczmy ten dołek, tu jest dołek, tu jest szczyt, tu jest dołek, tu jest znowu szczyt, a więc wyraźna strefa cenowa, taka wewnętrzna cenowa, tu jest zakończenie trójka i powinniśmy dalej właśnie spadać zgodnie z tym, yy, czyli złoty powinien się umacniać zgodnie z tym wykresem, no wydaje mi się, że co najmniej do trzy dziewięćdziesiąt pięć albo tu nawet do okolic trzy osiemdziesiąt pięć. Innymi słowy, osłabianie dolara, umacnianie złotego, no to jak gdyby może mieć wpływ pozytywny na, na, na rynek giełdowy. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy y, giełdowe.